Witam bardzo serdecznie w kolejnym komentarzu biblijnym. Przypominam, że czytamy Biblię systematycznie, codziennie jeden rozdział. Zapraszam do czytania Biblii razem z nami. W ostatnim tygodniu czytaliśmy Ewangelię według Jana, rozdziały od ósmego do czternastego. Dzisiaj chciałbym skomentować początek, fragment z rozdziału czternastego. Przeczytajmy Ewangelię według Jana czternaście od jeden do siedem. Posłuchajmy.
Nie ulegajcie trwodze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu mojego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby było inaczej, powiedziałbym wam, bo przecież idę przygotować wam miejsce. A gdy pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. A tam, dokąd ja idę, drogę znacie. Wtedy odezwał się Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, skąd możemy znać drogę? Jezus odpowiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Skoro mnie znacie, poznacie i mojego Ojca. Od teraz też go znacie i zobaczyliście go.
Po zapowiedzi trudnych wydarzeń, które miały nastąpić, zdrady Judasza, zaparcia się Piotra i samej śmierci Jezusa, którą Jezus zapowiedział, dał do zrozumienia, Jezus mówi swoim najbliższym uczniom, żeby nie ulegali trwodze, żeby nie poddawali się trwodze, żeby gdzie indziej, żeby nie trwożyło się ich serce. Wręcz przeciwnie, zachęca ich, żeby niezależnie od tego, co się wydarzy, żeby zachowali wiarę w Niego samego. Dlaczego? Ponieważ niezależnie od tego, co się stanie, czego będą świadkami, czego będą musieli doświadczyć, to ostatecznie On zwycięży.
Jezus odchodząc mówi, czym się zajmie. Mówi, że odchodzi, ale odchodzi po to, po co? Po to, żeby każdemu ze swoich uczniów przygotować miejsce tam, gdzie On przebywa razem z Ojcem. Podaje to jako główny cel. Przygotowanie miejsca dla swoich uczniów, dla tych, którzy w Niego wierzą i pozostaną Mu wierni. Wspaniała perspektywa. Zapowiada też, że przyjdzie powtórnie i że zabierze nas do siebie. Już przed odejściem, przed kiedy przyszedł po raz pierwszy, zapowiedział drugie swoje przyjście. Tomasz, jeden z apostołów, pyta, dokąd Jezus odchodzi i pyta go o drogę. Jezus daje do zrozumienia, że odchodzi do Ojca. A samą drogą do Ojca jest On sam. Drogą do Ojca jest Jezus. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I co więcej, dodaje, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Nikt nie jest w stanie przyjść do Ojca inaczej, jak przez Jezusa. Ci, którzy fanatycznie upierają się, że idą przez Maryję, na pewno nie idą do Ojca. Dokąd idą ludzie, którzy wierzą i wyznają, że do Boga zbliżają się, idą przez Maryję? To pytanie jest, nabiera najwyższej rangi, zwłaszcza jeżeli uświadomimy sobie, że na ta, tak naprawdę istnieje tylko niebo albo piekło. Przecież w Biblii nie ma żadnego czyśćca. Czyściec jest zwyczajnie wymysłem, komercyjnym zresztą wymysłem w swoim czasie Kościoła katolickiego. Cały proceder wokół czyśćca jest niczym innym jak zwykłym przekrętem finansowym. Coś, co przez Boga zostało zaoferowane nam, dla nas, za darmo, dzięki cenie, którą zapłacił Jezus, Kościół ośmiela się sprzedawać i pobierać pieniądze, chociażby za tak zwane odpusty, msze za zmarłych i tak dalej. Jezus swoją przemowę w tym momencie kończy stwierdzeniem, że ten, kto zna Jego, zna też Ojca. Jezus w pełni utożsamia się z Ojcem. W kilku porównaniach to stara się pokazać. Później nieco dalej stwierdzi wręcz: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ten, kto zwraca się do Jezusa, ma jednocześnie kontakt z Ojcem i odwrotnie. Ja i Ojciec bowiem jedno jesteśmy, mówi Jezus. Zapraszam, żebyśmy byli wierni codziennej lekturze Biblii. My praktykujemy to w ten prosty sposób, że czytamy jeden rozdział dziennie. Dla tych, którzy mogą, jeszcze podajemy jako propozycję psalm do przeczytania, czy też raczej do modlitwy. Zapraszam na nasze kanały na YouTubie, na Facebooku, Kościelna Alternatywa, były ksiądz Jerzy, czy też Jerzy Pawłowski. I do zobaczenia.